Dużo z osób z Was pytało: Ninja, kiedy For Honor? Czemu nie ma For Honor na kanale? Tak więc wychodzę w dniu dzisiejszym Wam naprzeciwko i w dzisiejszym vlog gameplay zagramy sobie For Honor, a zatem Nimpo! Os! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj zapraszam Was gorąco do obejrzenia vlog gameplay z For Honor. Otóż tak, troszkę się nam tutaj pozmieniało For Honor, doszła jakaś spora aktualizacja, doszła jakaś postać, więc zobaczymy, co takiego się będzie działo. Sprawdzimy, jak tam mój skill został, bo tam swego czasu coś tam, powiedzmy, coś tam, coś tam może minimalnie umiałem pograć, zobaczymy, jak teraz pójdzie. Tak więc zaczniemy sobie standardowo od rozgrywki gracz kontra gracz. No i w dniu dzisiejszym też e, chciałbym Wam powiedzieć, że w, na kolejny dzień mam dla Was już kolejnego gameplaya z, z Batmana Arkham Origins, którego ogrywaliśmy sobie jakiś czas temu. E, aktualnie troszkę ten Batman szedł tam na dalsze plany, troszkę inne gierki zaczęliśmy sobie ogrywać. W tym tygodniu na pewno także pojawi się odcinek serii Ziołolecznictwo Ninja, zajmiemy się babką lancetowatą. Kolejne ciekawe zioło, o którym warto tutaj wspomnieć, zwłaszcza jeśli jest to zioło, które najlepiej działa na rany i obrażenia w terenie, więc jest to coś, co, że tak powiem, każdy troszeczkę, który, osoba, która zajmuje się survivalem, czy też po prostu chce być, że tak powiem, współczesnym wojownikiem ninja, musi znać takową wiedzę. Dobra, minutka tutaj wyszukiwania, zaraz powinniśmy na kogoś trafić. Ja nie wiem, co to będzie w tym pojedynku, więc jak już coś, to wiecie, yy, trzymajcie kciuki. W każdym razie bardzo Was proszę o łapkę w górę podczas tego materiału, żebyście tam strzelili tą łapeczkę, strzelili jakiś komentarz. Oczywiście kopnęli suba, jeżeli jesteście tutaj nowi, wówczas materiał się dużo lepiej podsunię, dotrze do większości moich widzów. W ten sposób bardzo wspomagacie moim dziełem, wam serdecznie dziękuję. Los! Oczywiście zagramy sobie Shinobim w dniu dzisiejszym, znaczy może zagramy sobie jeszcze też inną postacią, zobaczymy. W zależności od tego, ile będziemy mieć na wyszukiwanie graczy. Z racji tego, że po prostu jeszcze zajmuję się kolejnym materiałem, słuchajcie, znalazłem w garażu u mnie, takim garażu po dziadku, to taką, jakby to powiedzieć, zabrakło mi słowa, wybaczcie, to nie jest szlifierka taśmowa, to jest szlifierka na kamieniu, na którym możecie tworzyć, czy można tworzyć oczywiście szlifę na nożach, mieczach, więc będę chciał przetestować. To stara szlifierka, ma chyba tam, nie wiem, z pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Zobaczymy, jak pójdzie. I mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym uda się także nagrać taki materiał z takiej próby, co, co to w ogóle wyjdzie. Okej, widzę, że zmienił się nam troszeczkę tutaj interfejs. No i widać, faktycznie są tutaj nowe postacie jakieś. Telandii chyba kojarzę. Nuxję też. Shaolin był jak najbardziej. Qingchun, jego też kojarzę, ale Hikatori to chyba jest jakaś nowa postać. Jego nie za bardzo tutaj kojarzę. Tutaj też nam doszło jeszcze parę postaci. Co to mamy? Galdehi, szamankę. Szamanka była już wcześniej. Dobrze kojarzę. Czarny Gwardian. Oj, to jego, to jego nie było. Jego nie było na sto procent. Nowa postać zupełnie. Hmm, nie był łatwy średni. Ciekawe. Ciekawa postać. Okej, może sobie coś tam odblokujemy. Dobra, tymczasem oczywiście gramy sobie Shinobim, wybieramy rynsztunek, przechodzimy na gotowość. Eee, chwileczkę, chwileczkę, czy mogę tutaj zdobyć jakąś tą premię, czy, czy już nie? Chyba nie. Okej, w każdym razie zdróweczko mistrzowie, kawkę sobie piję. A takie baba czarna.
Okej, ja sobie tylko zobaczę na czas, bo muszę go kontrolować. Bo się zawziąłem dzisiaj, borówki akurat dość mocno ubrodziły u mnie na ogrodzie i stwierdziłem, że ninja upiecze ciasto z borówkami, więc trzymajcie kciuki. <laughs> Zobaczymy, jak tam moje zdolności kucharskie wyjdą. Może takiego jakiegoś różnego vloga z tego bym nagrał, bo to takie, wiecie co, no takie coś, co można byłoby zobaczyć, <laughs> wydaje mi się całkiem sympatyczne, a, a wiecie, to dość ciekawe, no tam fajnie jest coś upiec czasami, no polecam. Jest to, że tak powiem, też taka forma medytacji, forma odprężenia, a też się możecie czegoś nauczyć, wiadomo, kiedyś tam przez żołądek do serca, jak to mawiają. I coś w tym chyba jest. Dobra, siema ziom! Okej. Zobaczymy sobie na jego poziom na początku. Wydaje mi się, że raczej bez problemu to zblokuję. Aczkolwiek, tak jak myślałem, dobra. Spróbujemy go nieco zaskoczyć, chociaż chyba jest to jakiś świeżaczek. Chociaż ja tam nic nie mówię, bo zaraz <laughs> wyjdzie, że ja tutaj gram jak ostatni lamus. O kurde. Dobra. Okej. Spróbujmy go przebić. Zwłaszcza teraz. O kurde. Ups, ups, ups. Muszę się jednak pilnować troszeczkę. Nie ukrywam, sporo pozapominałem, co i jak, i mechanika jest dla mnie, że tak powiem, zaś trochę obca w grze, w grze. Ale to tak bywa. Dobra, pogratulujmy tutaj dobrej walki przeciwnikowi. To teraz zobaczymy, czy się rozbudzę, czy nie. Mam nadzieję, że chyba tak. Zdrówko. Okej. Dobra, czasik mamy sobie pod kontrolą. Więc nie ma, nie ma źle, dobra. Dobra, chciałem się kulturalnie przywitać, ale widzę, że chyba nie mam takiej możliwości, więc... Okej. Oj, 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 oj. Wow, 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 panie! O panie! O kurde. Dobra, dobra. Yy, muszę złapać kondycję, bo mam kiepsko. Jest kiepskawo. Muszę sobie przypominać niektóre kombinacje. O kurde. Średnio mi bloki wychodzą. Okej, dobra. dwa zero. Spróbujemy teraz zagrać bardzo agresywnie. Zerknę sobie jeszcze na... Zerknę sobie na listę, listę ciosów. Tylko teraz, kurczę, chyba nie mogę. Musi chwila minąć. Dobra, teraz momencik. Escape nie działa mi? Gdzie się tutaj sprawdzało? Listę kombinacji. Mam, miałem wrażenie, że coś się to robiło na, na escape'ie, ale dobra. Dopiero teraz można, okej. Dobra. Okej.
Dobra, dobra. Oczywiście spróbujemy to wygrać. Co z tego wyjdzie, sam nie wiem. No niestety zjechał mnie dość mocno Shinobi. Niestety nie złapał tutaj jeszcze odpowiedniej gotowości do tego, żeby się zblokować. No dobra, no dostaliśmy w pierdziel na starcie. <laughs> Spodziewałem się tego. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Myślę, że już teraz z kolejnym meczem pójdzie lepiej, bo już wiadomo, człowiek się troszkę oswoił po pierwszym meczu z mechaniką, poprzypominał sobie, więc, więc zaraz Shinobi wkroczy na tutaj bardzo, bardzo wysokie obroty. Swoją drogą też e, chcę wam powiedzieć, iż będzie nowa seria na kanale. W zasadzie na live będziemy okrywać za niedługo Need for Speed'a Paybacka. No właśnie zakupiłem i powiem wam, że gierka jest naprawdę rewelacyjna. Jeżeli lubicie samochody, lubicie jeździć samochodami, bo u mnie to się wydarzyło w zasadzie nigdy nie interesowałem się jakoś specjalnie samochodami, nigdy jakoś jazda mnie specjalnie nie kręciła do momentu, kiedy nie zacząłem robić prawa jazdy i ten moment, e, kiedy po prostu zacząłem jeździć na tym kursie prawa jazdy, no to było coś magicznego. Po prostu pierwsze ruszenie samochodem i od razu mi się tak strasznie to spodobało, że, że się trochę w tą motoryzację wkręciłem, więc myślę, że tutaj będziemy mogli sobie całkiem fajnie pograć na live'y i nie tylko. Jest to też dość świeża gra, jest to gra też, e, tak powiem, dość interaktywna, gra się w nią jak interaktywny film, więc wydaje mi się, że jest to super pozycja na live'y. Okej. Dobra. Round one. No to teraz się skończy Dzień Dziecka. Dobra, dobra. Myślę, że chyba znalazłem na niego sposób. On się teraz bardzo mocno wystrzelił. Dobra, yy, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, czy nie w trakcie tej rundy, ale już, już można powiedzieć, że jest zdecydowanie chyba lepiej niż ostatnio. Okej, no weszło na przebicie. Muszę poćwiczyć kontrę zdecydowanie. Ale, ale jesteśmy już teraz na dobrym tropu. I teraz yy, powiem wam tak, że wygram tego mecza. Ninja to wygra. Wierzycie czy nie? Dobra. Ja nie żartuję.
Dobra. Co wam to co powiedziałem? Chyba, że, że, że może, może, może coś, coś, coś gdzieś. Przerąbane jest to, że on właśnie tutaj po... ma jakiś problem. Albo ja czegoś nie rozumiem w mechanice, coś co było. <laughs> Dobra, okłamałem was, przegrałem. Ale mam problem z tą kontrą, jak mam być szczery. Nie wiem, czy się coś nie zmieniło, może w mechanice gry. Czasami też jest taka możliwość. Dobra. Może dlatego, że się nie ukłoniłem tak na starcie porządnie. Yy... Nie wiem, czy on jest teraz w grze, czy go nie ma. No zaczekamy sobie grzecznie oczywiście. Dobra. Okej, zabawimy się troszeczkę inaczej teraz. Chodź do tatusia, chodź do tatusia. O kurde. Dobra. Raz, dwa. Noż kurde, na przebitkę, a było już tak dobrze. Ale spoko. Widzę, że troszeczkę umiejętności już powracają. Więc generalnie to całkiem spoko. Więc myślę sobie, że do trzech razy sztuka, jak to mawiają, i za trzecim razem już pójdzie nam całkiem, całkiem dobrze. Mm, jeszcze raz sobie zagramy Shinobi, później zagramy jeszcze jakąś inną postacią. Jakieś tam oczywiście rozkazy drobne bronione, jakieś tam X P, X P, bajery, szmery. Okej. Hmm, jest chętny na rewanż nawet, więc dobra. Zrobimy jeszcze jedną walkę taką. Więc dlaczego by nie potrenować z nim, skoro, skoro chcę. Dobra. Czekajcie, bo tutaj miałem swoje rynsztunki, ale w tym wypadku wybieram rynsztunek jeden. To jest ten, który ja sobie przygotowałem. Hmm, nie wiem, czy wcześniej grałem też tym rynsztunkiem, czy też może nie. Bo jeżeli grałem troszeczkę innym, no to to mogło mieć to jakiś wpływ tutaj troszeczkę na walkę, nie powiem, że nie. Bo wiadomo, że im lepsza tutaj broń sobie wyposażymy, to jednak te wszystkie tutaj mm, statystyki się nam łączą i oczywiście finalnie odbija się nam to na grze. Okej. Okay. Powiem wam, nie mogę się doczekać momentu uruchomienia tej szlifierki kątowej i próby w ogóle stworzenia czegokolwiek z niej. Mam nadzieję, że wyjdzie coś dobrego. Spróbuję zrobić takie proste, taktyczne tanto, takie na dzisiejsze czasy. Myślę, że się uda. Dobra, aj! Hehehe. Chodź do tatusia. Kurde, nie możemy się zblokować wtedy.
Okej. Trochę, trochę z niefartem. Dobra, dobra. Brakuje mi tego życia zdecydowanie. Myślę, że chyba najlepszym sposobem na niego, bo skubaniec dobrze defenduje strasznie. <laughs> Albo to ja jestem taki słaby, albo on jest dobry. Dobra, dzięki, dzięki. Dobra walka. Całkiem fajna lokacja. W ogóle chyba mam wrażenie, że jest jakaś, jakaś nowa. Dobra. Pamiętam, że on miał też fajną możliwość na zatrucie. Niestety nie do końca pamiętam, jak się to aktywowało. O, właśnie tak. No niestety, niestety. Druga runda również porażka. Ale załapał tę truciznę. Wcześniej, przed aktualizacją dało się zerknąć jeszcze tutaj na statystyki i, i możliwości kombinacji właśnie teraz jeszcze, kiedy, kiedy runda się rozpoczynała. Było to zawsze kilka takich sekund, a teraz jest to praktycznie niemożliwe, więc mogę tutaj zestaw ruchów i... Okej. Dobra. Okay. Spróbujemy nieco tradycyjnie. Dobra. Już, już czaiłem, o co chodziło z tą kombinacją. I to bardzo dobrze. O kurde. Teraz to zrobiłem trochę fatalny błąd, bo jest po mnie oczywiście. Ale właśnie o to tutaj głównie chodzi w tym gameplayu, żeby sobie poprzypominać tą, tą całą mechanikę tutaj, kombinację i tak dalej. Oczywiście można też ze sztuczną inteligencją się pobawić, ale na żywiołu jest troszeczkę ciekawie. Ja chciałem do Was po prostu nagrać materiał z For Honor, potem właśnie to robię w zasadzie. Więc no, jest generalnie całkiem dobrze i widzę, że też po aktualizacji bardzo dobrze zaś wróciła optymalizacja gry, bo jak weszła jedna aktualizacja jakieś dwa trzy miesiące temu, to strasznie ilość F P S ów, że tak powiem, w grze mi spadła. My sobie może jednak znajdziemy nowego przeciwnika, z racji tego niech on sobie poćwiczy z kimś no nieco wyższym poziomie, my sobie, e, wiecie co, może znajdziemy kogoś innego. Mamy jakiegoś Nezas dziewięć trzy, dwa lata starszy być może gościu od nas, w sensie ode mnie, jestem rocznik dziewięć pięć. Dobra, bierzemy oczywiście Shinobiego raz jeszcze. I zobaczymy, co teraz pójdzie. Na ogień.
Dobra. Mam nadzieję, że już ten pojedynek będzie dość, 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 że tak... O kurde, wybrał tutaj ciężkiego przeciwnika do nas. Lekko nie będzie, tak wam powiem. Zdróweczko. Zapomniałem, jak się nazywała ta jednostka, ale jest bardzo niebezpieczna. Nie tak niebezpieczna jak Gladiator. Gladiator według mnie jest przerąbanie niebezpieczny. Więc no. Szkoda, że kurczę nie mogę... Nie można teraz właśnie też zerknąć na listę ruchów. A powinna być taka możliwość niestety. Powinna być, a niestety jej nie ma, no. No nie ma. Dobra.
Round one.
Okej. Okej. To jest ten, co drze się wazelina. Nie no, chyba jest to chińska jednostka, jak się nie mylę. Dobra. Bam, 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 bam. Łoty, łoty, łoty. Ty wariacie. Dobra. Okej. Nie, bo jeszcze teraz załatwię w jakiś głupi sposób. No nie, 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 to już będzie wstyd wtedy. Wstyd to potem więcej. Okej, dobra. W końcu mamy <laughs> zwycięstwo tutaj w tym naszym zacnym gameplayu. Haj, haj, haj. I to była dobra walka. Okej, spróbujmy mu rzucić deszcz sierpów, tak żeby go zatruć. Hm. Dobra. To będzie walka o honor. Dobra, bo się mocno wystrzeliłem teraz z energii. No i jednak jest tutaj różnica poziomów między nami. Chyba że możliwe, że gra też po raz pierwszy tutaj tą jednostką. Dobra, spróbujemy go ogłuszyć. No, nie miało to mieć takiego efektu. Dobra. No niestety, niestety.
Dobijaj. Dobra, stawiam wszystko na jedną kartę. O, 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 o. To, to nie było dobre. <laughs> To nie był dobry pomysł. Dobra, weźmiemy go tak. Już jest ta jednostka szybka. Udało się. Dobra walka oczywiście. Dobra, trzecia runda. Dam, daradam, dam, dam, daradam. Siema! Jednostka jest równie szybka co Shinobi, muszę to przyznać. Haj! Okej, udało się. Ładnie tutaj wystrzeliliśmy kusarigamę pięknie w momencie, kiedy przeciwnik nie mógł za bardzo nic zrobić. I o to właśnie chodzi w zasadzie wystrzeli ze strzelaniem z kusarigamy, a mianowicie rzucaniem nią w przeciwnika, bo jednak jeżeli walczymy tak statycznie, statycznie, oczywiście można też uśpić troszeczkę przeciwnika, on czasem może je zauważyć, że tutaj machamy tą kusarigamę, że się gdzieś skryjemy, ale jest to, jest to zdecydowanie trudne, no. Dobra, mamy poziom dwunasty, więc, więc całkiem, całkiem nieźle. Okej, dobra, no to stoczymy sobie możliwe, że jeszcze jeden rewanżyk oczywiście z przeciwnikiem. I to już będzie ostatni pojedynek w dniu dzisiejszym, bo czasu czas mi też ucieka troszeczkę. Więc może, może dobra. Na koniec oczywiście zagramy sobie raz jeszcze Shinobim, wejdziemy sobie teraz już fajnie tutaj. Mm, podwyższymy nasze umiejętności, że tak powiem. No i przez to po prostu na kolejnych rozgrywkach już będziecie mogli nieco lepszy gameplay, że tak powiem, zobaczyć z rozgrywki. Mam taką <laughs> nadzieję. Okej. Premię sobie aktywowaliśmy. I umiejętności takie same jak wroga. Podobno. Ale spróbujmy to teraz wygrać tak, że tak powiem, turniejowo, czyli po prostu wygrać ten pojedynek. Choć tutaj taktyki też trzeba używać czasami. To nie jest tak, że, że kombosy tutaj wygrywają w mojej ocenie.
Round one.
O, lubię tą mapę. Idealne klimaciki mamy tu. Dobra, przywitajmy się. Dum, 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 dum. Okej, jesteś. No to co? Dobra, tak, tak to ci ja nie zrobię, że cię zaatakuję, jak chciałem się przywitać. I jebudup. <laughs> Chodź tu.
Dobra, zarżniemy go. Egzekucja. No i teraz mamy troszeczkę odwrotną sytuację względem pierwszego pojedynku, ale Shinobi wygląda kozacko tutaj. Podoba mi się. Dobra.
Round two.
Dawaj, dawaj, dawaj. Mamy tutaj rzekę. Dobra, żyję. Dobrze. To była dobra kontra. Haja! Dobra, weszła trucizna. Chyba. O kurde, a mi pierdzielną trochę. Ups, nie za dobrze u mnie. Dobra, ale obydwoje jesteśmy bez energii. Kwestia tego tylko, kto to lepiej rozegra, okej. Dobra, stawmy na jedną kartę. Skubaniec. Dobre to było. Jednak myślałem, że pójdzie troszkę łatwiej nam w tej walce, a tu chyba jednak kurczę runda do czterech nam pójdzie. I tego nie przeskoczymy. No.
Round three.
Dobra. Dobra. No nie. Mam straszny problem z tymi kontrami. No dobra. Nauczymy się jeszcze.
Round four.
To będzie teraz ostra walka. Dziękuję, dobranoc. <laughs> Okej. No i ostatnia walka oczywiście.
Round five.
Postaramy się ją równie szybko zakończyć jak teraz. Jeżeli oczywiście się nam uda. Dobra, my go trochę zaskoczymy.
<laughs> I jest nasz. Dobra, prawie jest nasz. Łohoho, poszedł kopak. Kopniak niczym Johnny'ego Cage'a z Mortala. Dobra, gościu, jesteś trupem. Okej, mistrzowie i mistrzyni, tym oto sposobem zakończyliśmy sobie tutaj pojedynek ze zwycięską statystyką, mianowicie jedna przegrana, znaczy <laughs> jedna przegrana, bo tam z gościem przecież trzy razy walczyliśmy, trzy razy toczyliśmy pojedynki, no a tymczasem udało się nam wygrać. Cóż, mistrzowie i mistrzynie, w dniu dzisiejszym będziemy sobie kończyć tego vlog gameplaya. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządeczku. Jeżeli podobał się wam materiał, bardzo was proszę o zostawienie łapki w górę pod nim, strzelcie komentarz, że materiał się lepiej posuje do większości moich widzów i w ten sposób wspomożecie moją działalność, dzięki czemu dacie mi możliwość na to, aby częściej pojawiało się na przykład Trenuj z Ninją. Tak więc mistrzowie i mistrzynie, ja tymczasem uciekam. Dziękuję wam serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Nimpos! I zapraszam oczywiście do grupy Adepci Ninja na Facebooku. Trzymajcie się. Os.